Ukraińskie auta bez przeglądu technicznego, które poruszają się po Polsce. Słuchajcie, ja tak przeglądam sobie internet, przeglądam sobie informacje i ja czytam takie wiadomości. Ja mówię, nie, no to nie może być prawda, ale okazuje się, słuchajcie, że po polskich drogach poruszają się samochody zarejestrowane na Ukrainie, które nie mają obowiązku przechodzenia przeglądu technicznego ani w swoim kraju, ani w Polsce. Dlaczego? Bo w roku dwa tysiące jedenastym Ukraina zlikwidowała obowiązek corocznych badań technicznych dla pojazdów o masie poniżej trzech i pół tony. Przegląd muszą mieć tylko auta firmowe i zarobkowe, na przykład taksówki. A to oznacza, że ukraiński kierowca może legalnie jeździć po Polsce autem, które nigdy nie było sprawdzane przez diagnostę. Polski kierowca za brak przeglądu dostaje mandat do pięciu tysięcy złotych i traci dowód rejestracyjny. Ukraińskie auto nie podlega żadnym sankcjom, wystarczy, że ma ważny dowód rejestracyjny i ubezpieczenie, na przykład zieloną kartę. Ja wam powiem szczerze, że ja nawet nad tym się nie zastanawiałem, bo ja nie brałem pod uwagę tego, że takie zjawisko może mieć w Polsce miejsce. Że ukraiński kierowca, przyjeżdżając swoim ukraińskim samochodem zarejestrowanym na Ukrainie, na ukraińskich blachach, wjeżdża sobie do Polski i on nie musi mieć żadnego badania technicznego. I on sobie na co dzień jeździ tym samochodem po Polsce, w jakimś polskim mieście, słuchajcie. Cholera wie w ogóle, czy ma też ubezpieczenie, bo okazuje się, że policja nie ma dostępu do ukraińskich baz danych, więc nie może sprawdzić, czy auto jest sprawne. W razie wypadku, jeśli pojazd nie ma O C, odszkodowanie wypłaca Ubezpieczeniowy Fundusz Gwarancyjny, czy jakoś to się tak nazywa, a potem próbuje odzyskać pieniądze od sprawcy. Jeśli auto nie ma przeglądu, a jego niesprawność była przyczyną kolizji, ubezpieczyciel może odmówić wypłaty lub żądać zwrotu. Słuchajcie, jak to jest możliwe? Jak to jest możliwe, że nad tym nie ma kontroli? To znaczy, że dla pewnej narodowości rzeczywiście w Polsce jest po prostu totalna wolna Amerykanka. Ty, <laughs> no kurde, nie, naprawdę, jestem po prostu w głębokim szoku.